Hej, siema, dawno nie nagrywałem takiego normalnego materiału wideo, w sensie nie let's playa. No ale najwyższa pora to zrobić. Czas rozprawić się z tą małą gierką. Także zaczynamy. A więc Wolfenstein The New Order. Więc może zacznę od tego, że Wolfenstein The New Order to taka dziwna gra. A dziwna nie dlatego, że kiepska, tylko po prostu występuje mi taki dziwny kontrast między fabułą a tym, co w grze robimy. Nie jest to w sumie nic nowego, ale bo w grach często w sumie takie rzeczy się pojawiają, takie kwiatki, jednak tutaj działa to o dziwo na korzyść gry. Więc kontrast polega na tym, że twórcy Wolfenstein The New Order chcieli zrobić coś ambitniejszego niż po prostu kolejną bezmyślną strzelankę, w której idziemy do przodu i zabijamy kolejne zastępy wrogów. I trzeba ich naprawdę za to pochwalić, bo udało im się to zrobić, a jest to dosyć trudne, zwłaszcza że mieli do dyspozycji już znaną markę, która kojarzona jest właśnie z takimi prostymi strzelankami, w których idziemy do przodu i zabijamy wszystko, co popadnie. No i fajnie właśnie, że postacie są bardziej złożone niż to zazwyczaj bywa w strzelankach. No i właśnie cutscenki są ciekawe, tworzą właśnie emocjonalną więź z postaciami, a nawet z głównym bohaterem, który wydaje się taki bardzo ludzki właśnie po kilku godzinach, gdy już go bardziej poznamy, zobaczymy kilka scenek z niego udziełem, naprawdę wydaje się bardziej ludzki. No i właśnie tutaj występuje ten kontrast, bo gra wygląda tak. I o dziwo zupełnie mi to nie przeszkadza, bo właśnie mimo, że gra kłóci się z tym, co oglądamy między misjami, to tak naprawdę razem stanowi jedną spójną całość, którą po prostu przyjemnie się ogląda i w którą przyjemnie się gra. No i tak w sumie tak starając się analizować tego typu zabieg, to można dojść do wniosku, że może właśnie takie było zamierzenie twórców, żeby właśnie pokazać, że wojna ma dwie strony. Właśnie jedna jest taka ludzka, gdzie właśnie dzieją się tragedie, no zdajemy sobie sprawę z tego, że ludzie zdają sobie sprawę z tego, w jakim są położeniu, rozmawiają o tym i tak dalej. Ale z drugiej strony, gdy przychodzi do walki, no to nic więcej się nie liczy, tylko...
Fabularnie gra bardzo zaskakuje, ale jednak gameplayowo też twórcy starali się wnieść trochę świeżości. Przede wszystkim w wielu momentach w grze możemy przejść zupełnie na skradanie się. Możemy zabijać wrogów po cichu, nożem, zabijać dowódców, którzy gdy nas wykryją, mogą wezwać posiłki, więc możemy ich najpierw ubić i wtedy resztę sobie już na przykład swobodnie, korzystając z głośnych broni, sobie wybić. Strzelanie też bardzo satysfakcjonujące. Z każdej broni możemy strzelać trzymając dwie naraz i to jest naprawdę bardzo fajne, zwłaszcza na przykład w przypadku shotgunów, bo w pewnym momencie w grze dostajemy automatyczne shotguny, z których po prostu wychodzimy i po chwili już po prostu wszystko jest rozwalone. Tony wrogów leżą na podłodze i po prostu widać jedną wielką czerwoną plamę i <laughs> jest naprawdę fajne. Mało tego, możemy nawet trzymać naraz dwie snajperki, co jest naprawdę absurdalne, ale i zajebiste. Gra jest świetna, ale jeżeli chodzi o gameplay, to nie ustrzegła się paru drobnych wad. Przede wszystkim dla mnie strasznie rażące jest przejście między filmikami a gameplayem. Filmiki robione są na silniku gry, jednak nałożone są na nich dodatkowe filtry i różne efekty, dzięki którym no, wyglądają lepiej, bardziej tak kinowo, ale z drugiej strony też różnią się bardzo od tego, co widzimy w normalnej grze. No i w grze jest kilka momentów, gdzie po prostu naciskamy przycisk, używamy jakiegoś przedmiotu i wtedy przełącza się na cutscenkę, która właśnie wygląda zupełnie inaczej kolorystycznie niż scena, w której aktualnie jesteśmy i strasznie to jest takie rażące.
All right, listen up.
No ale to już czepianie się. Kolejna rzecz to podnoszenie amunicji. Niestety trzeba to robić ręcznie, musimy najechać właśnie celownikiem na skrzynkę z amunicją, czy tam na broń i nacisnąć kwadrat. I po jakimś czasie no, robi się to niestety trochę nużące, o wiele lepszym było rozwiązaniem, gdyby po prostu gra sama podnosiła amunicję w momencie, gdy wejdziemy na nią. Zwłaszcza, że po każdej walce po prostu zostaje takie pobojowisko i przez 5 minut wtedy chodzimy i zbieramy wszystko dookoła. O wiele lepiej, gdybyśmy mogli po prostu przelecieć i tyle. No ale to są takie dwie wady, gdybym naprawdę już chciał się do czegoś przyczepić, bo ogólnie to gra jest git.
Warto też zaznaczyć, że w grze nie ma żadnego trybu multiplayer. Jedyne, co zostanie na płytce, to tryb single player i może to niektórych odstraszać właśnie wydanie 200 zł na grę, która no po prostu się skończy kiedyś. Mi to nie przeszkadza, a poza tym twórcy dodali bardzo fajną rzecz, a mianowicie w trakcie gry na samym początku, w pierwszej misji, dokonujemy wyboru, nie będę spoilował, co to za wybór, ale właśnie ten wybór determinuje to, którą jakby linię czasową wybieramy i w każdej z tych linii gramy co prawda w te same levele, ale pojawiają się w niej inne postacie i też mamy dostęp do sekcji, które w tej linii czasowej, której nie wybraliśmy, no, są niedostępne. Także warto przejść grę dwa razy. Cieszą również też w grze polskie akcenty. Przede wszystkim pojawia się w grze polski język, polscy aktorzy, którzy mówią ojczystym językiem, zwłaszcza na początku. I też pierwsze chyba dwie misje dzieją się w Polsce. Poza tym główny bohater, jak pewnie wiecie, jest polskiego pochodzenia, zresztą można się domyślić po jego nazwisku. Najbardziej rozwalił mnie magazyn Mój Shop, który leży w garażu w jednej z lokacji. Ogólnie Wolfenstein The New Order to naprawdę świetny tytuł i no naprawdę mnie zaskoczył, bo nie spodziewałem się aż tak dobrej gry, która będzie dobra zarówno pod względem gameplayowym, jak również zaskoczy mnie historią, bo nawet gdyby zrobili prostą grę z tego świata, która no, nie wgłębiałaby się zbytnio w psychologiczne aspekty całej sytuacji, nie rozbudowała za bardzo bohaterów, których spotykamy po drodze, to byłbym usatysfakcjonowany, jeżeli gra miałaby takie mechaniki jak ten Wolfenstein, w którego grałem. Jednak właśnie twórcy poszli o krok dalej i dzięki temu zamiast dobrej gry mamy po prostu świetną. Naprawdę trzeba pochwalić ludzi z machinegames, bo tak właśnie nazywa się deweloper, który stworzył tą grę, że właśnie starali się zrobić grę, która pierwsze będzie fajna, będzie fajnie się w nią grało, strzelanie będzie satysfakcjonujące, a z drugiej strony też opowie nam ciekawą historię. Także jeżeli macie którąkolwiek z platform, na którą ta gra się pojawiła, a wyszła prawie na wszystkie oprócz Wii U, to polecam naprawdę, nie wahajcie się, warto. Korzystając z okazji, że nie ma dzisiaj newsów, bo właściwie nic ciekawego się takiego nie wydarzyło, przynajmniej moim zdaniem, to chciałem was zapytać właśnie, jakiego typu materiały wolicie, żeby pojawiały się na kanale. Czy żeby pojawiały się takie let's play, jak ostatnio wrzucałem z Wolfensteina, gdzie był to w sumie zapis streamu na żywo, zresztą swoją drogą we wtorek albo środę, to jeszcze wam powiem, będzie stream z Watch Dogs, także jak chcecie oglądać na żywo, to umieszczę na pewno linka gdzieś na fanpage'u. No, ale właśnie, czy wolicie takie materiały typu w co żem grał, czy let's playe? Dajcie mi znać w komentarzach, a na razie już żegnam się. Dzięki wielkie za oglądanie i grajcie w Wolfensteina. Na razie.